Siemaneczko, mordeczko, dzisiaj Wam pokażę, jak zrobić dwie misje siódmego tygodnia, bo misje wyszły dzisiaj akurat. No i dzisiaj Wam pokażę, jak zrobić dwie tylko, bo na razie niestety nie wiem więcej, co, znaczy jest napisane, ale na razie nie wiem, co tam trzeba zrobić, dlatego może jeszcze nagram odcinek drugi. Tylko ogólnie tutaj sobie tylko lecicie, jak macie mapkę, macie tutaj zalew zastojów, pewnie każdy wie, gdzie on jest. To tutaj macie kolebkę kaskady i po prostu zbieracie 400 matca, kilka porozwalacie. I ja teraz jestem tu jeszcze jednej, która jest blisko mnie, czyli kociego kąciku i zaraz się widzimy. No i dobra, teraz już jestem. No i patrzcie, jak macie tutaj koci kącik, to tutaj głównie skitek, wszyscy pomagierowie, to jesteście w takim miejscu przy takim kłębku. No ja tego nie mogę zebrać, bo jestem na laboratorium bojowym znowu. Tego, nie mogę tego zebrać, ja chciałbym, ale niestety tego się tak nie da szukać. Dlatego ja idę do kolejnego i może mi się uda, mam nadzieję, że mi się uda to znaleźć teraz. Przecież, o, dobra, widzicie już chyba tam kolejne, to już podejdę do tego, żeby, jeżeli ktoś nie widział. No i patrzcie, jeżeli macie stację, jeżeli macie tutaj, jak macie tam tego kitka i resztę, to musicie uważać tylko tutaj na pomagerów albo na kogoś. No i po prostu zbieracie sobie, no i na przykład, no i tutaj już macie bliżej, tylko to rozwalacie sobie, albo skanujecie, bo jeżeli jesteście przebrani, to możecie. No i tutaj macie kolejne, no i to na tyle z tego filmu. Jeżeli mój poradnik Wam pomógł, to możecie zostawić łapkę w górę, subskrypcję i do następnego odcinka. Pa, pa!